FitForMe przedstawia, jak stosować suplement WLS do rozgryzania. WLS w formie tabletek do rozgryzania ma dokładnie ten sam skład, co suplement WLS w kapsułkach. Różni się tylko formą pudrowej, malinowej tabletki do rozgryzienia. Suplement WLS to tylko jedna tabletka do rozgryzienia dziennie. To Ty decydujesz, czy rozgryzasz ją w całości, czy dzielisz na mniejsze części, np. połówki lub ćwiartki. Codziennie połykaj też jedną tabletkę żelaza, którą otrzymasz w zamówieniu. Patrz, jakie to proste. Codziennie wystarczy rozgryźć jedną tabletkę suplementu WLS i połknąć jedną tabletkę żelaza. Żelazo popijaj wodą lub wodą z imbirem, albo jak niektórzy pacjenci kawą lub sokiem pomidorowym. Unikaj dużych objętości. Do popicia żelaza wystarczy tylko 2-3 łyki wybranego napoju. Pamiętaj o regularności. Jedna tabletka WLS i żelaza dziennie. Najlepiej w porze popołudniowo-wieczornej. Jeśli na początku czujesz dyskomfort, nie przejmuj się. Organizm potrzebuje trochę czasu, aby przyzwyczaić się do wysokich dawek witamin i minerałów w suplemencie. Możesz też zastosować kilka przydatnych wskazówek. Zmień porę suplementacji i suplementuj się przed samym snem. Podziel tabletkę WLS na części, np. połówki lub ćwiartki. Popij żelazo wodą z dodatkiem imbiru. Dzięki temu poczujesz się lepiej. Pamiętaj, że regularna i systematyczna suplementacja dopasowana do rodzaju wykonanej operacji stanowi jeden z filarów zdrowia i dobrego samopoczucia po operacji bariatrycznej. Jeżeli masz pytania lub chcesz uzyskać indywidualną poradę, skontaktuj się z nami mailowo lub telefonicznie. Koniecznie obserwuj nas na Facebooku i Instagramie.